Sorry, że tak dawno tej serii nie było, ale totalnie o niej zapomniałem poprzez nagrywanie Little Nightmares. W każdym razie dajcie lapka, lajka i subika i jak chcecie, to obejrzyjcie, bo mi to nie robi różnic w tym przypadku.
Do Netheru?
No, bo bym mógł szybciej po prostu stąd wyjść.
Mhm. A no mógłbyś, ale nie możesz.
No właśnie.
Co to za okrzyk godowy był?
Kto tam tak się pyta?
Zgaduję, że okrzyk godowy Foxiego.
Nie, ja dosłownie jestem spokojny w chwili obecnej.
To może być Jakub.
Jakub, za- Jakub zadał pytanie, więc to nie może być Jakub.
Dobra, no to paczka. Pewnie spadł.
A uga buga uga. Uga buga, uga buga, uga buga.
Mięsko.
Hmm. Idę na górę. Jednak nie widzę.
W ogóle, yy, bo jak robiłem ten film o typach yy, graczy Minecraft, to Ufi się skarżył, że nie może do mnie dołączyć, bo, ma bez, bo mam ja beznadziejny internet, a Jakub jakoś mógł dołączyć.
Zacznijmy od tego, że tak, Ufi ma totalnie gówniany internet i po drugie ty też masz gówniany internet. Zacznijmy od tego.
No ale trochę mniej, no.
No ma, tak, mniej.
Bez problemu raczej dołączyliście.
Nie wiem. No tak, no ja bez problemu.
A kto miał problem, to miał problem.
Jest ląd!
Jak...
Światło widzę!
Jakub, czy jestem blisko światła?
Yy, tak, bardzo blisko.
O, węgiel. Dobra, czyli już znalazłem światło.
Pomogę ci. Chodź. Tu jest światło.
Ja już mam światło, tu jest węgiel.
Na górze jest ląd.
Lul?
No to czas się wykopywać.
Jest! Szkoda, że dżungla.
Melony.
Dobra, słuchaj, Jakub.
No.
Musimy znaleźć dom.
Tak, ja poproszę frytki do tego.
A, wybudujemy ci takiego McDonalda jako dom.
Okej.
Tylko zapłać.
O, tutaj, skąd, tutaj jesteśmy, skąd przyszliśmy, a tam jest nasza wioska. Tutaj mamy naszej wioski.
A ja nie idę.
Czy ja widzę papugę? Moim oczom.
Ja się jednak rozdzielam.
To jest jak ty, papuga, to jest jakiś priorytet, priorytet, to jakiś, nie wiem. Yy, i jadła jed, jedno nasiono, jednego, jedno, jedno nasiono. Nasion.
Nie bądź upośledzony. Dziękuję.
I downa.
Powiedz to Ufiemu. To nie zadziała.
Jadła nasiono jedno i
To jest nasienie.
jest fajna.
A no po czym to wywnioskowałeś?
Musiałem.
Panowie, ja się chyba wybiorę do Netheru.
A.
Dobrze.
Jeżeli w ogóle znajdę lava pula tutaj.
Wioska! A nie, a nie.
Światło dziennie. Panowie, gdzie jesteście?
A w dżungli.
Ja idę, ja idę do wioski. Czym prędzej.
Jest.
Ja zbieram melony.
Ja mam downa.
Bo ja tu nikogo nie widzę.
Mam dwie, mam dwie papuszki.
A i w ogóle Zbyszek za mną. Kwiatuszki.
Tato smerfastycznie.
A, a, a fajnie no. Yo, that's Smurfish! Wyobraźcie sobie taką smerfią rybę.
Paczki mam Z W.
Okej.
Okej.
E, napisze ktoś kordy, na przykład Kawik, bo ja nie wiem, gdzie ja w ogóle jestem.
Okay. Yy... Jestem trochę daleko od wioski.
A nawet nie wiem, gdzie jest wioska. Jestem chyba daleko.
Na czacie masz kordy wioski. Nawet... A nie, to Jakub pisał.
Ja idę.
Chwila, jeszcze te drugie. A co to takie szkaradne?
O, nice, diamenty. Stonks.
Stunks. W ogóle się zastanawiam, skąd ja mam siekierę.
Dobre pytanie, nie, na to nie znam odpowiedzi. A, nie, bo ja ci rzuci... Bo ja rzuciłem kamienną i ty wziąłeś moją kamienną.
A. A to dzięki.
pięć złotych.
Nie.
Ho.
Mogę ci w melonach zapłacić.
Mam melony, nie potrzebuję melonu.
Mogę ci dać więcej melonów.
Hmm.
Jakub wie, o co chodzi.
Tak.
Może się to wie...
Oczeniec!
Nie, ta jedna cała skrzynka wypełniona stakami melonów.
A, tak.
No ta. Szkoda, że na serwerze Ufiego.
Ja idę na podróż paczki.
Tato, powodzenia.
Dobra, czyli każdy się rozdziela, rozumiem.
Ja jestem, nie wiem, ja, to, ja dalej jestem pod ziemią. Staram się znaleźć trochę tego lawy, żeby sobie zrobić nether portal i stąd się wydostać.
Ogólnie możemy zrobić taki piękny totem, który wskazuje cztery kierunki świata i każdy w jeden z nich pójdzie.
To to smerfastyczne.
Tylko musielibyśmy się wszyscy tutaj spotkać.
Kurczę, to jest mini lawa pulka.
I w ogóle co ty ostatnio masz do The Smurfów, Foxy, dzisiaj?
Smerfastyczny dzień mam dzisiaj.
No co?
Jaka pogoda na zewnątrz? Smerfowa, ciągle pada.
Smerfas. Smerfastycznie.
A te pierwsze kordy macie na minusie?
Każde korty mamy na minusie. No poza wysokością.
My sami, my sami jesteśmy na minusie.
A, ale Ufi się różni od nas, bo on ma I Q na minusie.
Drugie, co napisałeś, Kawik, to był, to kordy to są te e, pierwsze, e, drugie czy trzecie?
Saj, tych drugich nigdy się nie podaje, no chyba że jest się w cave'ie.
A, czyli
A, czyli trzecie. No. Główka pracuje?
Well no.
O kurde, ja już tyle węgla mam?
A na jakim biomie jesteście?
Góra.
To pod górą może być Deep Slide. To, to,
A to chyba na zewnątrz jest.
ten Ancient City.
Chociaż nie. A, a to nie, nie wiem.
Bo się pod górami respi często.
U, emerald. I mesa.
Uuu, diamenty.
U, emerald. U, mesa. U, węgiel. I kilo mi się zepsuł, nie będzie więcej węgla.
No more wungiel?
No more węgiel.
Hmm.
Ale co ja sobie mogę zrobić? Mm. Diamentowe buty.
O, mam jakąś wioskę.
To fajnie chyba.
To będzie kowal. Siamu.
O Boże!
A może nie będzie.
O! Dobra. Światłość. Koks. Okej, zabieram swój piec.
Będzie kowal.
Ja stąd wychodzę, nara, psychika minus dziesięć. Do widzenia.
Kiedy grasz Don't Starve'a.
<laughs> Dosłownie.
Kiedy podbije do ciebie duch misiaka.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Módlmy się, żeby nas nie zabił.
Jezu, mam nadzieję.
Kop, kop.
Kop, kop.
Ty cały jest ten! Y,
Dobra, mam dwa staki węgla, chyba mi wystarczy.
E, Jakub, na jakich jesteś kordach?
minus y, dziewięćset dwadzieścia trzy, y, dwieście pięćdziesiąt pięć.
E, dobra, to ja tam zaraz do ciebie będę, tylko zostań tam, okej?
Jakub nie zostanie, uwierz mi. Mnie się nie posłuchał. Kazałem ci. Kazałem ci wiele rzeczy. A ty nawet jednej nie potrafiłeś zrobić.
E, jeszcze raz jakie? Minus dziewięćset... E,
dwadzieścia pięć.
było.
A ja jestem na mesie.
I na dwieście pięćdziesiąt ile?
Yy, dwieście pięćdziesiąt pięć.
Tak, to będzie gdzieś w tą stronę. Ale ładny cave.
Nothing's here.
Jesteś przy, przy morzu? Ale zacina kawika. Ale kawika zacina.
A, przepraszam.
Ale już lepiej. Eee, masz, widzisz, widzisz biom zimowy?
Gdzie jesteś?
Ja widzę portal, widzę portal jakiś osiem.
Widzę, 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 tutaj. Zrobiłem już. Po prostu tylko dwa bloki jakby było i się jest.
Pokaż. Czyli możemy już wejść do netheru, tak?
Nie, o tutaj było, o tutaj tylko. I tutaj było tylko zrobić.
Mhm. Dobra, to jeżeli chcesz coś przepalić, jakieś żelazo czy coś, to tutaj możesz rzucić, ja tutaj wrzucam. I pójdę po ten, po krzemień.
A wy jesteście w Europie czy gdzie?
Jesteśmy, jeste, powiem tak, jesteśmy bardzo blisko spawnu. Tam, gdzie się wszyscy spotkaliśmy.
Tam na spawnie?
Nie do końca na spawnie, ale blisko spawnu.
Ja was tam Dotrę.
Dobra, mam żwir.
Sobie teraz zdaję sobie sprawę, jak daleko jestem.
Masz,
Ja jestem dalej od was.
Oj nie, oj nie, nie, nie.
Czekaj, czekaj, bo ja... A, co? Co tam? O.
sobie
Dobra. Ja mam jeszcze, ja mam jeszcze w sumie osiemnaście złota, złota do przepalenia. Tylko pamiętaj, tylko pamiętaj, musimy zdobyć jakiś obsydian, żeby się wrócić innym portalem. Albo, albo... No dobra, dobra, ale nie, to od piglinów można dostać obsydian. To jest ważne. No to potrzebujemy, nie? Dobra, to teraz tak.
A mostek dorobię i może mnie znajdziecie.
Dobra, mam krzemień. Jesteś tu? Dobra.
Dirt O P. Taki fest, fest O P, zobacz.
Też pozbieram dirta do bloków, jakby to, to się będziemy bridge'ować.
Jakby rzadszym surowcem od diamentu w Minecraft jest y, blok trawy.
O, masz ten, masz yy, silk toucha na tym, na czymś. Dobra, to trzymaj to. To trzymaj to, ja pozabieram ten budulce, żebyśmy mogli się bridge'ować przez nether.
Gdybym tylko wiedział, gdzie jestem.
Para, para, para. O, zniszczy mi się już.
Bab. Ale dobra, tak mamy sporo, nie? Tego. Yy...
Tak, dwadzieścia trzy.
Koks. Dobra.
Stunks.
Dobrze. Yy,
Masz crafting?
um, tak.
Dobra, to ja na razie wyjmę to, pierdzielniemy tutaj to. Dzięki.
Czekaj, ja sobie włożę tego name taga z skrzynki, dobra?
Mhm.
Włożę sobie jabłko i
E, to nastawmy tutaj spawn pointa.
to trzeba położyć.
Chodź, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam. Ja mam. Musimy punkt odrodzenia. Jeszcze złoto tylko pozbierajmy i poczekajmy jeszcze chwilkę.
Widzę
Ja na razie tutaj
A Kawik może pokazać gordy?
Kordy? Dobra.
diamenty też zostawię tutaj. Jakby co, to z kordy tutaj sobie zapisujemy.
Te, mo te moje obecne kordy to ci podam.
I weźmy sobie złoto jeszcze.
Chyba miałem chyba trzydzieści sześć lata.
E, już ci daję.
Są dwadzieścia sześć. Ile tam?
Jakbyś był taki, jakbyś był taki przyjemny, to mógłbyś mi zrobić w sumie jeszcze te buty żelazne. Proszę.
To są moje kordy.
Dobra, dobra, zaraz wezmę, zaraz wezmę, tylko jeszcze drewno pozbieram. Gdzie jest? Gdzie są? Gdzie są? Dzięki. Dobra. Złoto ostatnie. Dobra. To co, wchodzimy? Tak, ja na razie wejdę i zobaczę, jaki jest teren. To zostań, zostań tu. Ładuje ci się jeszcze?
Mógłbyś?
Jakub? Jesteś w nederze? Ja też. O, dobra. Okej. O, jest. Okej, jest ładnie, jest ładnie. Tutaj blisko mamy.
W ogóle, paczka, po co ty idziesz za mną, ja się pytam?
Dobra, widzę, widzę. Chodź, kolego, kumplu mój drogi, mam dwadzieścia dwa złota. E, dobra, wykopmy dziurkę tutaj.
Yy, ta. I tak szczerze, to ja bym w sumie już skończył odcinek. Ale nie wiem.
Poszukajmy może jeszcze tutaj złota. Tam jest jakiś kolejny piglin. Ej, dobra, weź. E, czekaj, wezmę trochę złota. E, tutaj.
Ej, czy pasuje wam to, że już mógłbym skończyć odcinek?
Tak, na spokojnie.
Dobra. No to...
Pilnuj go, pilnuj go. Nie, my jesteśmy w nederze na tą porę. Ja pójdę po innych. Chodź.
No to żegnam was wszystkich bardzo serdecznie.
Mhm.
Nie, saj, paczka, ja po prostu poszedłem na mesę.
O.
No. W każdym razie żegnam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie.
Ty, ty! Ej, Jakub, zobacz, jaka tam narnia się zrobiła.
Yy, proszę, yy, proszę paczka i...
Po prawo, po prawo twoje. <laughs> Dobra, to, to chodź z nimi pogadamy. Chodźcie.
Yy, paczka, Foxy i Jakub, proszę się pożegnać.
Wszyscy. Adios.